Dzień dobry widzowie, witam was w drugim odcinku Tomb Raiderka cztery w wersji odświeżonej. Moi kochani, słuchajcie, ja mam tutaj siedem z ośmiu sekretów, specjalnie nie wziąłem tego ósmego, bo mam nadzieję, że pamiętacie, jak to tutaj działa. Jak zbierzecie wszystkie sekrety, macie dostęp do trudniejszej wersji wyścigu, który przed nami, a jak nie uda wam się zebrać wszystkich sekretów, no to gra stwierdzi, o matko, co za gracz, i da wam łatwiejszą wersję wyścigu. Ja wam oczywiście w moim kanale na sto procent pokażę obie wersje. Więc zaczniemy od tej łatwiejszej, specjalnie dlatego nie wziąłem sekretu. Idziemy za naszym tutaj nauczycielem. Wchodzimy w ten wielki tunel i rozpoczyna się poziom drugi oficjalnie. Wersja łatwiejsza, bo bez sekretu.
And now for the last. You are an exemplary student, Lara, although you have not yet learned the root of all adventuring, the craving to win at whatever cost. I throw down the gauntlet to you, my child. Whoever is first to the Iris claims the prize.
Watch your back, old man. I warn you, I'll pull no punches.
<laughs> I expected no less. On the count of three. One, two.
No i pobiegł, a my musimy go dogonić i być pierwsi. Ale moi kochani, no, nie o to chodzi w mojej serii, żeby biec przed siebie. Ja ten wyścig wam pokażę, ale spokojnie. Na razie rozglądnijmy się. Patrzcie w ogóle, jak to jest ładnie. No. To wygląda jak King Kong, no nie? Teraz całkiem fajna opcja. Drzewka rozbudowane, wszystko fajniejsze, ciekawsze. Słuchajcie, moi kochani, idziemy przed siebie. Tak jak mówię, nie będziemy tutaj z Von Croyem za bardzo się śpieszyć. Zwróćcie uwagę na różnice, jakie będą w tej wersji, a w tej trudniejszej. Następne pomieszczenie. Tutaj, moi kochani, przyjrzyjcie się. Jest tunel, warto go przeskoczyć. Na dzień dobry. Później idziemy w górę. I znów tunel, tylko taki dużo głębszy i dużo szerszy. Jak się rozpędzicie, to można go pokonać bez problemu. Ciach. Jak wam się nie udało i byście wpadli do środka, to też jest stąd wyjście. To jest taki tunelik, widzicie? Tata. I jesteśmy z Von Croyem, na równo. Jak widzicie, wcale się nie śpieszyłem, a i tak go dogoniłem. No. Można spaść na dół, przejść tunelem, albo wylądować tam od razu na półce, zsunąć się i zawsze to parę sekund bliżej. Widzicie, co nam Von Croy zrobił? Zamknął nam drzwi przed nosem. A to menda.
No i tak się kończy, moi drodzy, zbyt wolne chodzenie, brama zamknięta. Co teraz? Żeby się tutaj podciągnąć. Tak to wyglądało w oryginale. Mamy przejście. Więc nie ma tego złego, co by na dobro nie wyszło, no ale oczywiście tracimy cenne sekundy. W takim normalnym wyścigu niedopuszczalne. Tu mamy kraty, za którymi nie widać co jest, ale w oryginale było jeszcze gorzej, tak więc no. Nie będę wnikał. Moi kochani, i tutaj mamy pomieszczenie. Pomieszczenie, gdzie najlepsza opcja, ale najtrudniejsza, to wzbicie się z ostatniego milimetra. Gdy Lara tam doskoczy, złapie się i pójdziemy dalej. Jak wam pójdzie gorzej, wpadniecie, no to musicie się wspiąć po tych bloku raz i dwa, co jest najdłuższe. I średnia opcja to obiegnięcie tutaj całego dołu naokoło. Oczywiście jako pani Lary i mistrzowie celowania biegniemy tędy. Ciach. Tada. Dobra, dół pokonany. Zobaczymy, co nas dalej czeka. Kolejne pomieszczenie. Von Croy już jest daleko. Teraz, moi drodzy, znowu. Jak wpadniecie na dół, trzeba się będzie wspinać z powrotem i tracicie cenne sekundy. Tutaj można się wspiąć, bo to jest normalnie taki bluszczyk właśnie. Widzicie? O, tu Lara w ten sposób się będzie wspinać na górę. Ale oczywiście, żeby cennych sekund nie tracić, to najlepiej od razu się je złapać tutaj tego czegoś w sumie, tej drabiny, pnączy, korzeni, zwał jak zwał. Nie jest to, moi drodzy, zbyt szybkie, ale szybciej się nie da. To jest zbyt wielka jest odległość pomiędzy jedną stroną a drugą, żeby się udało przeskoczyć. Nie ma skrótu. Kolejne pomieszczenie, moi drodzy. Jak widzicie, nad nami są półeczki, trzeba się jakoś spiąć. Idziemy tędy, przed siebie i siup. Jesteśmy u góry. Von Croy parę kroków przed nami, moi drodzy. Jak zwykle. Hop. Rzućmy jeszcze okiem na porównanie. No, całe tło się zmieniło, widzicie? Jakieś takie góry są w tle. Ładnie. Tymczasem Von Croy ucieka, ale jak widzicie, daleko nie uciekł, bo drzwi się przed nim zamknęły. <laughs> I co, kolego? Otworzyć te drzwi? Ci pomogę. Ciach.
No i poleciał, moi drodzy. Poleciał, poleciał. My za nim polecimy też, ale przy okazji to jest ta droga, pod którą szliśmy przedtem. Tam pod spodem szliśmy, trzymając się od spodu jak, jak drabiny, pamiętacie? No, to jest właśnie to samo miejsce. Dobra, przed siebie znowu dwie drogi, w prawo czy w lewo. Powiem szczerze, nieistotne. One prowadzą w to samo miejsce. Ciach, ciach i tutaj. I docieramy do końca. Ale ten filmik oglądniemy sobie za chwilę. Chociaż w sumie
I am not such an old man after all, yeah? Come here, child. The mechanism will require us both to release it.
uciąłem wam dalszą część, bo oglądniemy ją wspólnie. Po prostu zostawiłem wam początek tamtego filmiku, bo jak Lara dojdzie jako druga, to jest inny rodzaj tekstu. Widzieliście. Jednak nie jestem taki stary, nie? No właśnie. Tym razem go pokonamy, ale to jeszcze chwila. Moi drodzy, sekrety osiem z ośmiu, jak widzicie, więc tym razem pokażę wam drugie podejście, trudniejsze. Uwaga, wyścig Iris. Filmik będzie ten sam. Moi drodzy,
And now for the last.
czas na finał. Ale zwróćcie uwagę na układ pomieszczenia, już jest inny.
You have not yet learned the root of all adventuring, the craving to win at whatever cost.
Widzicie? Żądza wygranej za wszelką cenę.
You, child.
To jest to, co jemu przyświeca, moi drodzy.
That is first the
Zapamiętajcie sobie to, bo to będzie istotne w dalszej fabule.
Watch your back, old man. I warn you, I'll pull no punches.
<laughs> I expected no less. On the count of three. One.
Zaczynamy na trzy. Tak jak wam pokazałem pierwsze przejście, to łatwiejsze, na spokojnie. Tak samo pokażę wam drugie przejście też na spokojnie. Jest to przejście trudniejsze. Pamiętacie? Przedtem wychodziliśmy z tej oto paszczy. Biegliśmy na wprost, mieliśmy drzwi. Teraz mamy drzewo w innym miejscu. W innym miejscu są tutaj ustawione korytarze. Drzwi wejściowe są tutaj. No. Zwróćcie uwagę. Tak jak przedtem mieliśmy zwykłe doły, to teraz są doły z kolcami. Czy teraz jak spadniemy na dół, bo źle skoczyliśmy, no to kochani, to sobie nie wyjdziemy. <laughs> No nie, już nie będzie wyjścia. Będzie po nas. Tak to właśnie wygląda ta trudniejsza przestrzeń. Moi drodzy, rozpęd i skok. Okej. Najlepsze możliwe, najszybsze. W ten sposób, bo jak spadniecie na dół, no to trzeba się będzie wspinać od samego dołu, co niestety zabiera cenne sekundy, a na to sobie nie możemy pozwolić, gdy będziemy to już przechodzić tak normalnie. Przy okazji Remasterek naprawdę dodaje tutaj sporo. Spoko, moi drodzy, słuchajcie, tak jak mówię, musimy się bardzo śpieszyć, bo jak się nie będziemy śpieszyć, to nam Von Croy tutaj te, te drzwi zamknie, tą bramę, a to naprawdę oznacza źle dla nas, bo będziemy musieli pójść dłuższą i trudniejszą trasą. Tamtą przez tą bramę przejdziemy, gdy będę przechodził sobie to tak normalnie, na szybkiego. Teraz skoro nie zdążyłem i Von Croy bramę zamknął, to mamy takie coś, moi drodzy. A, trudny moment, więc szybko objaśnię, o co chodzi. Oczywiście te tutaj, moi drodzy, ta, tutaj mostek, on się zapada. Pod nim są kolce, więc jak się zapadnie, to zginiecie. Przed nami jest y, spadek, taki sunięcie się do kolców. Za nimi jest kolejny spadek, też sunięcie do kolców. <laughs> Jak się rozpędzicie i skoczycie z samego końca tego mostku, to skoczycie do następnego dołu, idealnie do kolców. <laughs> Tak więc dużo możliwości z nas śmierć. Pokażę wam, jak to przejść i nie zginąć. Lecimy tędy i tutaj skaczemy już. Znów skok, znów skok i żyjemy. No, trudny moment, trudny, gwarantuję wam. Wszędzie kolce. Dobra, lecimy przed siebie. Moi drodzy, tędy. Skok i przejście. I tak, tędy możemy iść, aby kontynuować. Ale tutaj mamy wodę. Tam jest tunel u góry, ale jest za wysoko. A tu mamy wodę z kolejnym tunelem, tym razem podwodnym. Mhm. Płyniemy, wypływamy z drugiej strony. I to jest, moi drodzy, brama, która jest zamknięta. Gdybyśmy byli szybsi od Von Croya, to byśmy właśnie stąd przyszli, nie musielibyśmy iść tą trudną wersją. Przez kolce. Dobra. Tak czy siak, obydwie drogi łączą się tutaj, albo stamtąd. Trudniejsza, albo z wody łatwiejsza. I idziemy tutaj. No i znowu, moi drodzy, nie udało nam się zdążyć. Uwaga, tu był most, który niestety Von Croy nam, moi drodzy, zamknął i sam sobie uciekł. Jest za daleko zdecydowanie, żeby przeskoczyć. Musimy skoczyć do wody. Tylko że nie mamy, moi drodzy, mostu, no to skaczemy do wody i płyniemy tędy. Wypłyniemy sobie w drugim pomieszczeniu. Tutaj można się wysunąć. Gdyby Von Croy tędy przebiegł i zamknął bramę, to można sobie ją otworzyć tym przyciskiem. On przebiegł już tędy, ale na szczęście on tej bramy nie zamyka. Moi drodzy, można się wspinać na górę. Są takie półeczki, zaraz wam pokażę, jak tam dostrzec. Jest parę dróg, jak zwykle. O, oto i on. Jest przed nami, ucieka. Utrudni nam zadanie, ale zanim do niego będziemy, moi drodzy, dochodzić, to na razie górę wam pokażę. Proszę bardzo, jesteśmy u góry.
Elegancko. Są różne trasy, można było górą tu przyjść, można było dołem. Oczywiście jak będę przechodził ten szybki sposób, żeby być przed Von Croyem, moi kochani, to wtedy wam pokażę, która droga najlepsza. Póki co idziemy tędy. Niestety jest to dosyć trudny moment. Rozpędźmy się więc przed siebie i na drugą stronę. Tak jak mówię, przez to, że ten nasz mentor był przed nami, włączył nam takie kolce, żeby utrudnić. I dlatego Lara tutaj, moi drodzy, ma gorsze zadanie, no ale dajemy sobie radę. Tutaj, jak widzicie, też gościu ucieka. Też nam utrudnił. Zapadła się podłoga i musimy skorzystać z tej liany. Tak więc rozpędzamy się, skaczemy na lianę. Trzeba się lekko rozbujać. Okej, będzie idealnie. Ciach. Dobra. Podciąga i lecimy. Czy po prawej, czy po lewej, to nie ma znaczenia. Jak widzicie, te dwie drogi łączą się. Nasz przyjaciel Van Croy jest już przed nami i wypuścił takie dziki. Rozpędźmy się. Doskoczyć stąd się nie da, bo jest za daleko, więc chodzimy na dół i musimy walczyć, znaczy walczyć. Nie dam rady, musimy się tutaj zmierzyć z dzikami, w sensie takim, że będą nam przeszkadzać, a my musimy uciekać. No tak, ten nasz kurde kolega niefajnie to wypuścił, widzicie? Dobra. Podchodzimy i spinamy się. Kolejne utrudnienie. Pamiętacie, co mówił na początku? Wygrać za wszelką cenę. On nawet by swoją uczennicę zabił, żeby tylko wygrać. Dobra, mamy tutaj, moi drodzy, taką samą maskę jak przedtem. Skakujemy do środka. Czy jak przedtem, na początku tego wyścigu. Biegniemy tymi korytarzami. Mhm. I patrzcie. Znowu dochodzimy do tego miejsca. To była trudniejsza wersja. Też nam się nie udało wygrać.
I am not such an old man after all, Lara.
Czytujemy.
Of all adventure.
Widzieliście, moi drodzy, wersję łatwiejszą. Na spokojnie. Teraz wam pokażę, jak ją wygrać. Przyspieszamy na zakrętach. To bardzo istotne. Tutaj nie zwalniamy. Podciągamy się. I znowu przed siebie. Ciach. Najważniejsze to, moi drodzy, nie zwolnić ani przez chwilę. Ciach, ciach, ciach. Znów jesteśmy przed nim. On nas goni, ale tak jak mówię, jak nie będziecie popełniać błędów i czasami przyspieszać, to jest to do zrobienia. Czy to był błąd, to się okaże za chwilę.
Dalej jestem nieco przed nim. Ta tutaj łatwiejsza trasa dużo więcej wybacza, jak widzicie. Mhm. Dobra. I idziemy. Pan Croy za nami. Spokojnie. Tutaj mamy taką samą prędkość, on szybciej nie chodzi po tej ala drabince. Więc weszliśmy na nią przed nim, więc zejdziemy z niej też przed nim. Pyk. I wspinamy się. Mhm. Gdzieś nas tam goni, ale wiecie, spokojnie. Rozpęd, rozpęd. Długa, prosta. Prawo, lewo, nieistotne. Ok. I rozpęd. I jesteśmy bardzo prosto. Ukończony, łatwy wyścig. No i moi drodzy, rozpoczynamy trudniejsze przejście. Tą trudniejszą ścieżką, ale tym razem musimy wygrać, więc jest jeszcze trudniej. No cóż, lecimy. Najważniejsze to sprintem dziada, sprintem go tu. I na zakręcie jest nasz, proszę bardzo. Ciach. Rozpęd, znowu sprintem trochę. I z samego końca. Lara się szybciej podciągnie od niego. Sprytniejsza, młodsza. Dobra, jest nasz. Do bramy nie zdąży przed nami, moi drodzy. Na ukosie. A co tam będziemy się, moi drodzy? Znowu na ukosie. Tutaj. Znowu zrobimy taki myk, patrzcie. Haha, kto jest szybszy? Przed siebie, żeby nie zmarnować tej przewagi. Moi drodzy, to biegniemy. Nie dotknijcie wody, w wodzie Lara chodzi wolniej. Tutaj ciach i znowu cała prosta. Most nam nie opuścił, więc jest łatwiej. Ok. Na prostych, moi drodzy, przyspieszamy. A na zakrętach zwalniamy. Ciach. Ładna przewaga. Mamy to. Dawaj, dawaj, Lara. Kolejny rozbieg. Dobra, tam lekko zahaczone. Nie szkodzi. Ciachu, prachu. Tutaj mostek mamy dalej.
I pięknie. Widzicie, tutaj możemy teraz przejść, w ogóle omijając dziki, bo też nam Von Croy tutaj tej drogi nie zamknął. I jesteśmy, oj, długo przed nim. Gdzie on w ogóle jest? Heh. Można, moi drodzy, tutaj buty czyścić. I przed siebie znowu. Bam, baram, bam. Moi kochani, jesteśmy pierwsi. Co ty, Von Croy, teraz na to? Trudniejsza trasa, wszystkie sekrety i wyścigu number one. A? Pochwalić chociaż?
And so the pupil excels the master.
<laughs> Tak jest.
Fortunate you are ability.
Dziękuję, dziękuję.
Take your prize from the plinth. You have earned it.
In the time it took you to find your way here, I've examined the inscriptions.
Przyjrzała się inskrypcją. Moi drodzy, specjalnie filmiki uciąłem, ponieważ one ruszają fabułę do przodu. Całe te dwa poziomy to był trening. Jak widzieliście, działo się to wszystko w dawnych czasach, gdy Lara była jeszcze młoda. Moi kochani. Tak więc cała ta fabuła to był tylko wstęp. Oryginalnie gra Tomb Raider cztery rusza dopiero teraz. Od tego filmiku wprowadzającego, który wam specjalnie uciąłem, pokażę go wam w przyszłym odcinku, gdy już tak zaczniemy normalne poziomy, już z dorosłą Larą, to wtedy idealne to będzie wprowadzenie do fabuły. Na razie nie ma co sobie spoilerować, co się wydarzyło w tej świątyni. Hmm? Tyle lat temu, gdy Lara była młoda. O, moi drodzy, ciekawe rzeczy tam miały miejsce, a co istotne, będą one miały również wpływ na czasy teraźniejsze. Jak dokładnie? Tak jak mówię, zobaczycie w przyszłym odcinku, gdy już tak w pełni zaczniemy Tomb Raiderka czwórkę. Na razie pokazałem wam wszystkie możliwe trasy powoli, szybko, z wygraną, z byciem na drugim miejscu. No, kanał na sto procent. Wszystko pokazuje, co jest do pokazania, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję też, że będziecie oglądać w przyszłości kolejne odcinki. Na razie skupię się jeszcze chwilkę na trójce, bo zostało parę odcinków do końca i jak tylko skończymy trójkę wraz z dodatkiem, no to ruszymy z czwórką pełną parą. A te dwa odcinki to był taki wstęp niejako, bo i tak one były treningowe. Dobra, z mojej strony tyle. I tak już przedłużyłem ten koniec masakrycznie. <laughs> Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.